Wiesz, że my mamy te, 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 tego samego? Tego samego pilota i tego samego, ten sam otan, jak widzisz ten głośnik, ten sam, ten sam okręt, ten, tak.
Ale mamy dwa piloty.
Tak.
Piloty.
A kto to jest? Kto to jest?
No, tata, zrób zdjęcie do zobaczenia.
Ale ja ci kręcę, w filmie będzie, wiesz.
Ej, tata, ej, tata, bo, ej, bo tata kręci film.
No już smoki, smoki, smoki.
No to co?
Patryk.
Ale on nie kręci film.
Wiem, ale ja, ale ja chcę, żeby też moje ręce kręcić.
Patryk. No niestety z przyczyn technicznych muszę przerwać.
Tata, nie, nie, ty, robił zdjęcia.
Nie chlap. No już. No nie robię.
Robi.
Nie. Patrzę tylko jak wychodzi, jak by wyglądało.
Tata.
Gdzie tymi łapkami? Gdzie z tymi łapkami?
Zrobiłem zdjęcie już. Już wcześniej tata zrobiłem zdjęcie. Nie, bo tylko ci zrobiłem tak, żeby to się...
No. Idź babci pomagaj.
Bo chcę zrobić zdjęcie, tata, później mi zrobisz, dobra?
Dobra, później. A dlaczego masz mieć na mnie oko?
Bo ty ciągle za mną łazisz, no nie łaź za mną, nie łaź, nie łaź, nie. I nie rób, nie rób żadnego filmu!
La, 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 la,
Ale nie łatwo.
No. A, a dlaczego?
Bo nie.
A dlaczego nie?
Bo nie.
A czemu nie?
Tak, chodź, chodź, zobacz, jaki fajny film. Zobacz.
Nie.
Ale fajny, Patryk kocha taki film. Tak.
A, Patryszor. O, proszę.
Bo okej.
Golasek. Golasek.
Jest to bo ja w ogóle. Aha.